Kiedy rzecz staje się znakiem, kiedy znak staje się rzeczą. To tytuł wystawy prezentującej dokonania pedagogów Akademii Sztuk Pięknych imienia Władysława Strzemińskiego w Łodzi. Ekspozycja obejmuje dzieła z zakresu malarstwa, grafiki, rzeźby oraz instalacji.
Jest to wystawa kuratorska przygotowana przez profesora Tomasza Chojnackiego. Jego kuratorski wybór artystów, których zaprosił do tej prezentacji. Myślę, że podobnie jak poprzednie wystawy w tym cyklu, to jest szalenie ciekawa ekspozycja, bardzo dobry wybór i też naprawdę takie świadome podejście i do sztuki, i do zagadnienia, które tutaj jakby artyści opracowują.
Celem tak skomponowanego zestawu prac jest zaprezentowanie tendencji i postaw twórczych wybranych artystów związanych z łódzką uczelnią.
Wydaje mi się, że udało mi się zebrać na tyle oryginalne prace, które między sobą tutaj bardzo pięknie korespondują, nie zabierając jednak sobie pewnej energii. One same w sobie są pracami bardzo energetycznymi, natomiast całość tej konstrukcji ideowej tutaj bardzo zgrabnie się trzyma i to był dla mnie największy trud, bo musiałem sobie tę wystawę wyobrazić jako pewien obraz, który charakteryzuje się tym, że jest bogaty w tym sensie wymiaru artystycznego i nie jest też taką jedną z góry przyjętą kategorią estetyczną, która jest przeważnie nudna jak diabli. A tutaj jest to bardzo takie szerokie spektrum różnych temperamentów i różnie budowanej formy artystycznej. Także tu wydaje mi się, że to udało mi się zbudować na tej wystawie.
O tym, co jest największą wartością tej wystawy, mówił profesor Grzegorz Sztabiński.
Uważam, że wartością tej wystawy jest połączenie interesujących form plastycznych, które nadają się do estetycznej percepcji, z zagadnieniami ideowymi, które ujęte są w tytule. I tytuł wskazuje, że poszczególnych prac nie należy rozpatrywać tylko z punktu widzenia tego, co bezpośrednio widoczne, ale też odnosić do znaczeń. A właściwie pewna komplikacja, pewna zawiłość, jaka tutaj się pojawia, polega na tym, że to, co jest znakiem, często staje się przedmiotem, a to, co przedmiotem, staje się znakiem. Czyli mamy tutaj do czynienia z tą sytuacją, która we współczesnej kulturze często występuje, gdzie znaki przenikają się z przedmiotami.
Gdzie coś, co traktujemy jako przedmiot, okazuje się, że to jest znak i że znaki często na nas silniej działają, na naszą wyobraźnię, na nasze pragnienia, marzenia, niż same przedmioty.
Przypomnijmy, wystawę można oglądać do 3 listopada w sali głównej Biura Wystaw Artystycznych w Olsztynie. Szczegółowe informacje znajdziecie Państwo na stronie internetowej bwa.olsztyn.pl.